Mikrofonów, głośno. Dobrze, uwaga. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Kiedy jest ci smutno,
I
zostaw troski w domu. I wielkie brawa się należą pierwszym uczestnikom. Zobaczcie, jak to łatwo się czasami... Proszę, do ciebie, dobrze? Można we dwójkę, ale to słuchajcie, momencik. Poczekajcie, momencik, za chwileczkę. Kolejna uczestniczka.
A we trójkę? Nie powiedzi jeszcze kogoś.
Jak masz na imię? Ola. Zaśpiewasz, Ola? Słuchajcie, ja nie pomagam. Tutaj nic nie będę pomagał. Zobaczymy, jak Ola wybrnie z tego. No my już kiedyś tak przerobiliśmy lekcję, jak się pomaga, prawda? Proszę, troszeczkę pomogę. Raz, dwa, trzy. Kiedy? Kiedy jest smutno
I zły humor masz,
zostaw troski w domu i zaśpiewaj.
Zaśpiewaj tak.
Brawo.
Tiki, tak,
Tik, tiko, tak.
Tik, tiki, tak.
Tik, tik, tiko, tiko, tik, tiko, tak.
Tik, tiki, tak.
No i z tego tiko, tiko wyszła, wyszła nam tacho, tachtogra.
Panie Bogdanie, mamy czas jeszcze na jeden konkurs.
Trzy osoby, tak? Dobrze. To jeszcze raz ostatni występ, tak? I potem kolejny konkurs.
I potem y, i jeszcze jeden występ. Można się fachowo pomalować. Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej również robi swoje konkursy i zawody sportowe wspólnie z Młodzieżowym Domem Kultury. Można się sprawdzić w skakaniu na piłce.
Słuchajcie, uwaga, ja bym poprosił o gromkie brawa dla tercetu egzotycznego.
Brawa!
Brawa, brawa, brawa. Uwaga, i już zapraszamy do zaśpiewania tej piosenki.
I zaśpiewaj tak. Tik, tik, tak.
Tik,
Tik, tak. Tik, tak. Tik, tak.
Tik-tak, tik-tak, tik-tak.
Brawo, brawo, brawo. To za...
Słuchajcie, moi mili, chciałam wam przypomnieć, jeśli dopiero ktoś do nas dołączył, do naszego festynu, pod hasłem Wszystkie dzieci nasze są, że jest to festyn specjalnie dla Was pod patronatem honorowym prezydenta miasta Chełm, pani Agaty Fisz. W dzisiejszym artystycznym programie wzięły już udział formy artystyczne Chełmskiego Domu Kultury. Za chwilę obejrzycie Młodzieżowy Dom Kultury. Było już cięcie wraku samochodu i pokaz sprzętu leśniczego. Był też pokaz zapaśniczy cement gry w Chełm. Gry i zabawy sportowe w dalszym ciągu trwają, są organizowane przez Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej i Młodzieżowy Dom Kultury. Są, są w dalszym ciągu konkursy z nagrodami. Jest profesor
Tędy na słodki można iść.
o, jeden, o nazwie jednego z miesięcy. Uwaga! Mówią, że w nim, jak w garncu, nieustanna zmiana. Słońce grzeje w południe, mrozek szczypie z rana. A do tego jeszcze przelatują deszcze. Co to może być za miesiąc? Jesień, no. Tak o, to jeszcze raz Ci przeczytam, dobrze? To skup się. A my robimy trzy słoniowe kroki w tył. Raz, dwa, trzy, dwa. Mówią, że w nim, jak w garncu, nieustanna zmiana. Słońce grzeje w południe, mrozek szczypie z rana. A do tego jeszcze przelatują deszcze. Co to za miesiąc? Świetnie, ale poczekaj, to jeszcze... No ale będzie trudne, dobra? Dwie trudne zagadki, ok?
Zobaczysz i wiosną, gdy na wierzbach rosną, srebrne futra mają, jak się nazywają? Kotki, a inaczej? Bazie dobrze, ale jeszcze jedna. Powrócił do nas z dalekiej strony, ma długie nogi, dziób czerwony. Dzieci się śmiały, gdy go witały, żabki płakały przez dzionek cały. Bocian Boże. I trzy słoniowe kroki w tył. Raz, dwa, dwa, dwa i trzy. Mamy tutaj małego Szymona. Dobra, uwaga. To teraz uwaga, Szymon, tak?
Come on, everybody! Come on, everybody!
Można klaskać, można tańczyć!
Three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me high. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
Jeszcze chwileczkę.
Dig this.